Witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kulturalnym kąciku nadupczania w gry komputerowe. Dzisiaj, otóż, w moim kulturalnym kąciku nadupczania w gry komputerowe zajmiemy się grą Battlefield Vietnam, czyli mój trzeci odcinek moich zmagań w Battlefield Vietnam, właśnie. Czyli tak, oper- mapa Operation Game War Warden. Wybieramy stronę, otóż, Amerykanów i jakiegoś przypakowanego Arnolda Schwarzeneggera. Wybieramy punkt odrodzenia i napieprzamy. O, widzimy, że jesteśmy na jakimś stateczku. Ja sobie oczywiście zapomniałem włączyć stoper, ale to nic nie szkodzi. O, już mnie zabili, no proszę bardzo. Co za niewdzięczni ludzie, przecież sobie stopera nie włączyłem. Dopiero teraz to uczyniłem, więc <clears throat> można już tak naprawdę yy, grać na poważnie. No i znowu niestety, a może i stety, ale jednak ja nie cieszę się z tego za bardzo. Zostałem unicestwiony przez, o właśnie, przez niewdzięcznych Wietnamczyków. Oczywiście ostatnio postarałem się yy, moją wymowę troszkę zmienić i bardziej tak jakoś, yy, no bardziej, żeby była bardziej do zrozumienia i staram się teraz oczywiście mówić bardzo składnie i wyraźnie.
Position cleared and under control.
Jakiś śmigłowiec tutaj lata.
Over. Roger. Over and out. Charlie spotted.
Fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you!
All clear. Position under control.
Tu nam Wietnam, Wietnamist nam atakują e, nasz punkt, jest głównie snajperzy, to wszyscy co praktycznie zostali, zostali snajperzy i nas punktują tutaj ze wzgórz.
Out. We're getting wasted. Fall back!
Ja ich ściągnę zaraz. Wietnam, kurde, Wietnam. Where are you? Vietnamese? There. Fuck you. No, fuck you, bitches. No. Cholerka. Cholerka w duperka, przejęli nam flagę. Otóż ci Wietnamis, Wietnamczycy przejęli nam otóż naszą flagę. Co nie jest dobre.
Requesting a pickup. Over.
Negative.
Fuck. Nie, no dobra, nie wygłupiam się już. Z jajca se robię tutaj. Ha, pierdzielę mowę. Kto na to zwraca uwagę? Powiedzcie mi. Ech. Albo ma być śmiesznie, albo ma być kuźwa jakoś dupnie, ale wyraźnie. Nie wiem, co wolicie. <coughs> To jest Wietnam, kuźwa, to jest wojna, trzeba tu... Trzeba tu nadupczać we wszystko, co się rusza, nie zastanawiać się, czy rzeżucha najpierw R Z, a potem Z, czy najpierw Z z kropką, a potem R Z.
Roger. Over and out.
No bez jaj. Chociaż w... Ups. Ups. Daj, ha. Pierwszy mój unicestwiony przeciwnik. Pomogłem mu kopnąć w kalendarz.
They're blowing us away.
Teraz idziemy na fronta, fronta, fronta północnego, północno-koreańskiego fronta.
Retreat!
Znaczy, Jezus Maria, wietnamskiego fronta. Zapieprzymy kilku, kilku, kilku niewierników i, i kilku, kilkuset Wietnamczyków. Ach. Tam mamy flagę, dwieście, tylko dwieście trzydzieści metrów od nas jest flaga, to spokojnie dobiegniemy, mam nadzieję, w tym filmiku. Sorki, że się tak mało dzieje, ale widzicie, że coś mało ludzi, jest wczesna godzina.
Charlie spotted.
Jakoś tak nagrywam o wczesnych godzinach zwykle, nie wiem czemu, lepiej mi się nagrywa.
Charlie spotted.
Przez noc się nie mogę doczekać, nie mogę spać, żeby coś nagrać. Kuźwa, jakby mi się film wrzucał pięć minut na YouTube'a, to bym mógł nawet mógł wrzucać cały dzień filmy i bym miał off cholery tych filmów i cały czas bym mógł nagrywać.
We're getting wasted.
Bo to jest coś, co mi sprawia frajdę nagrywanie i, i zarąbiście jest i... No w ogóle na YouTubie sobie można przyjaciół znaleźć, szczerze powiem. Bo innych użytkowników można oczywiście znaleźć. Zaprzyjaźnić się. Na YouTubie jest wielu ciekawych ludzi. Nie wszyscy chcą źle. Chociaż są tacy, którzy też chcą źle. Ale ja tam chętnie. Tak więc jeśli ktoś by chciał nagrać jakiś film razem ze mną, o fuck, to bardzo chętnie, oczywiście, że tak.
Position cleared and under control.
Czy, czemu nie?
Over.
A nawet chciałbym bardzo nagrać. W jakąś na przykład, nie wiem, no. Ja bym nawet mógł mieć tylko rolę takiego komentującego, ktoś by sobie tam grał, ja bym tylko tam rzucał hasłami.
All clear. Position under control.
O fuck you!
Out.
Albo nie wiem, jakieś grę, grę w koopa znaleźć i tak razem przechodzić. Myślę, żeby to coś fajnego było. O fuck! I see you be.
Blowing us away. Retreat.
Myślę, żeby to fajna przygoda była tak nakręcić z kimś wspólny serial lub wspólny film. O, mam cię, mam cię, mam cię. Chodź, chodź, come on. A! I co? I co? Myślę, że cię nie zauważę. No i tak jak mówiłem,
Sorry.
kręciłbym, kręcić bym kręcił. Z kimś, nie wiem, tam przez Skype'a się połączyć, nie wiem, jak to zwykle się robi, bo jeszcze nigdy nie kręciłem z nikim. No ale zwykle jak graliśmy z kumplem w jakąś grę, to przez Skype'a gadaliśmy. I nie przeszkadzało to nawet w płynności ani w niczym takim. Fucking shitting! Nie, no co? We kicked ass! Tak jakiś frajer pisze we kicked ass. Nie wiem, komu te kicked ass. Ja cię nienawidzę tej broni. Ej, Wietnamis. Kurde, bym go ściągnął. To mam takie dziadowskie staty dwa na siedem, rany boskie, a ja to jeszcze na YouTubie pokażę. Ej, ej, bo mnie ręka swędziała! Ręka mnie swędziała! Kurde, mnie łokieć swędział. Mówię, że ręka mnie swędzi, to ten jeszcze atakuje na złość. No i tak, ludziksy. <laughs> No fuck you bitching. Ludziska moi. Się kręci się. Się kręci, już przygotowałem sobie listę gier, które chciałbym zrobić gameplay oraz zagrajmy. Oraz te zmagania moje. Wyszło tego dość sporo, no może nie. No nie. No wyszło tego dość sporo tam. Gier do gameplaya jest znacznie więcej niż chyba zagrajmy. Jedyne pewne moje zagrajmy, które nie jest niespodzianką, to będzie Max Payne jeden. Nad Maxem Payne'em jedynką już się nie zastanawiam, po prostu robię, bo, bo mi się podoba gra, więc czemu miałbym nie robić? I, i to jest jedna pewna, na pewno, <laughs> na pewno pewno. Gra jest na pewno pewna. Postaram się wszystko robić, żeby ją zrobić, no chyba że wystąpią jakieś problemy. Ale, o fuck you.
Position cleared and under control.
Wybuchnie.
Over.
I nie, nie chcę tutaj ogłaszać nic, bo tak zwykle wychodzi ogłaszanie podczas odcinków. Potem się wszystko zmienia.
Requesting a pickup, over.
I tak do dupy wyszło, że mówiłem tam kiedyś, że miałem robić ze Scarface'a, ale... No ale Scarface na siódemce Windowsie nie chodzi. Otóż nie wiem czemu, ale nie idzie. No zaraz wygramy rundę, więc... Znaczy mecz, znaczy mapę. Nie idzie Scarface po prostu, trzeba jakiś program podobno ściągać, ale pierdzielę to. Tak samo tam miałem robić jakieś tam... Jeszcze ogłaszałem coś, ale... Nic z tego nie wyjdzie, bo...
They're blowing us away! Retreat!
To widzimy się na następnej mapie, nie będę was tutaj trzymał tym ekranem ładowania. Przedostatni byłem. Heh. Bywa, no bywa. Ale na razie... Albo jednak was pomęczę tym ekranem ładowania. Nie są długie. Przynajmniej można piosenek posłuchać. Or you will, will die. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Zarąbista piosenka. Ej no, ale ta mapa już kiedyś chyba była. Nie, ta mapa nie była, więc nie chcę, żeby tak jakieś było w y, kilku odcinkach jedna mapa i żebyście patrzyli na jedną mapę tylko. Więc jak jakaś się powtórzy, to nie będę nagrywał, tylko map jest piętnaście ogólnie, więc <clears throat> w tych moich dziesięciu planowanych odcinkach na pewno się wyrobię z pokazaniem wam większości map. No może zdarzy się, że tam się powtórzy jedna czy dwie, ale...
Không được rồi, đến về.
Ale to będzie naprawdę rzadkość. Będę starał się nie powtarzać.
Thằng nào ngu, quay lại chiến đấu, nếu không mày sẽ là bị bắn.
Kuźwa. Enemy. Chodź. O, fuck you. Co jest? Kuźwa. O, dostał.
Thưa đồng chí, chúng tôi đã chiếm được mục tiêu.
A, zauważył mnie. Kurde. Skupiłem się przez chwilę na celowaniu, więc... Ech. Więc nie mówiłem nic, ale teraz już można znowu pieprzyć.
An toàn rồi.
Czasem mi mówią, że pieprzę od rzeczy. Znaczy no w rodzinie. Czasem gadam tak naprawdę bez sensu rzeczy, ale...
Chiếm được mục tiêu rồi.
Fuck you! O fuck. Ale mnie szczelił w papę. Szczelił w papę jak pan... Ee, ten... Andrzej. Jak on tam miał? Andrzej L. O, Włacha.
Leci tam Fortunate Son, tam w tle. Gdziesik. Hmm, alright, okay, alright, bitches. <clears throat> No dobra, ale po co ja tu idę, jak tu już jest flaga zajęta? To jest jakiś nasz... No nie wiem, kurde, i zaś się wracać, no muszę wziąć jakiś... Jakiś fajny jeep i puścimy sobie nutę. Na przykład... Puścimy sobie All Day and All Night. Of rock and roll. Kocham tą piosenkę. Down, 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 down. W ogóle ja tu czasem tak się... Tak sobie zrobię, że puszczę muzykę i jeżdżę dookoła mapy. Żeby mnie tylko nie zabili, żebym sobie mógł posłuchać tej muzyki jak najwięcej. Bo muzyka naprawdę jest niesamowita. Ten patent z tymi muzykami w autach i pojazdach to jest naprawdę pierwsza klasa. I want to be with you. A w ogóle ta piosenka mi się tak podoba jak jasny gwint. Bam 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 girl, I want to be with you all the time and day and all of the night. Wjadę w gnoja. Albo... Kuźwa. Kuźwa. Napieprzaj we mnie. A tam poszedł Amerykaniec, no. No i co? No i wysiadłem z auta i się muzyka skończyła. Ha! Ściągłem go. Patrzcie, zasadzimy pułapkę tutaj. W aucie, bo to już będzie koniec mojego odcinka, więc trzeba to jakoś... Kurde. Fuck you! A skaczę też jak... O, fuck you! Where are you, bitch? Co jest? O, kuźwa. No nic. Granat pod nogi. Yeah! Co jest? Jeszcze jeden. Granat pod nogi. Jabadabadu! Pyk! No to na razie wam. Wszystkim.